Cześć! Dzisiaj chciałem przedstawić Wam funkcjonalną, praktyczną, a przede wszystkim niedrogą pompę. Jest to pompa Multi MQ. Zapraszam do krótkiej prezentacji. Pompy Multi MQ wykorzystywane są do pompowania czystej i zimnej wody, między innymi w gospodarstwach domowych czy niewielkich zakładach produkcyjnych. Oprócz zasilania budynków wodą użytkową, pompy Multi MQ mogą posłużyć również do odwadniania zalanych pomieszczeń, co jest ich unikalną cechą. Pompy głębinowe Multi MQ osiągają maksymalną wydajność na poziomie 120 litrów na minutę, a wysokość podnoszenia do 35 metrów. Hydraulika pomp Multi MQ wykonana została z wytrzymałego technopolimeru oraz stali nierdzewnej inox, co w połączeniu z niezawodnym silnikiem zasilanym prądem 230 V i chłodzonym olejem mineralnym zapewnia długą żywotność urządzeń. Specjalna konstrukcja pomp eliminuje również konieczność instalowania dodatkowych rur osłonowych wymuszających chłodzenie. Pompy Multi MQ wyposażone są w wyłącznik pływakowy, który steruje ich pracą w zależności od poziomu wody w zbiorniku oraz chroni je przed suchobiegiem. Pamiętajcie, że w przypadku zbyt krótkiego fabrycznego kabla zasilającego oferujemy możliwość jego przedłużenia za pomocą trwałego złącza hermetycznego, na które udzielamy aż 4-letniej gwarancji. Jako doświadczony ekspert polecam pompy Multi MQ. Połączenie wysokiej jakości, funkcjonalności oraz niskiej ceny zadowoli każdego klienta. Tymczasem zapraszam Was na naszą stronę internetową www.sklep-watermark.pl oraz do śledzenia naszego kanału. Do zobaczenia!